Cześć, czyli wychodzenie z głodówki, zaczynamy jeść. No, można powiedzieć, że zaczynamy jeść, bo przez pierwsze trzy dni, jak postanowimy, że już nie głodujemy, jeszcze oczywiście nie jemy nic, tylko trzeba przyjmować płyny, a mianowicie sok z wyciśniętego grejpfruta. To jest jedyna rzecz przez pierwsze trzy dni, jakie, jaką możecie płyć, jaką możecie pić. I to przez pierwszy dzień ten sok z grejpfruta powinien być rozwodniony tak pół na pół, no może być trochę więcej soku niż, niż wody, ale mniej więcej pół na pół soku świeżo wyciśniętego soku z grejpfruta i wody. Żaden tam jakieś gówno z półki z supermarketu, żadne w kartonie, żadne nawet wyciskane ze sklepu, bo tam widziałem, że są niby wyciskane grejpfrutowe soki w szklanych butelkach, ale ja bym temu nie wierzył, nie ma to jak swoje wycisnąć sok. <clears throat> Wyciskasz, masz za chwilę najświeższy, jaki może być. I najważniejsza rzecz, bardzo ważna, trzeba przesączyć ten sok wyciśnięty, jak już sobie wyciśnięcie na wyciskaczu, trzeba przesączyć go przez sitko, bo tam są takie malutkie pesteczki, drobinki grejpfruta, no to wiadomo, ale tam małe pesteczki są. No i tam może z tymi drobinkami żołądek by se poradził, chociaż tam jelita bardzo wątpię. Ból by był na pewno ogromny. Ale jak te pestki byście zjedli, no to, to byście no, zwijali się z bólu, jak te pestki by przez jelita przechodziły, te małe. Nawet drobinki grejpfruta. No i uwierzcie mi, po dwudziestym, tam po dwudziestu, dwudziestu paru, obojętnie trzydziestu dniach głodówki, taki nawet, nawet pół na pół rozwodniony, świeżo wyciśnięty sok z grejpfruta, nikt w życiu nie zna takiego dobrego smaku, jaki ma sok z grejpfruta. I to nie jest gorzkie, to nie jest kwaśne, to jest tak słodkie, to jest tak słodkie jak miód dosłownie. No a picie grejpfruta, soku z grejpfruta ma za zadanie zakwasić żołądek, po, pobudzić go, żeby od początku wszystko tam zaczęło prawidłowo funkcjonować, żeby te kwasy zaczęło od nowa tworzyć. No, pobudzenie, zakwaszenie żołądka, pobudzenie jelit, mm, żołądka do pracy, bo to odpoczywało, odpoczywało sobie, regenerowało się, regenerowało się, odpoczywało długo, długo czasu, zależy ile tam wytrzymaliście. No i co? Pierwsze trzy dni tak się robi. Na drugi dzień możecie coraz mniej rozwodnić, na trzeci mniej dzień jeszcze mniej, może to już czysty sok z grejpfruta na trzeci dzień można się napić. I pierwsze trzy dni zakwaszamy żołądek, żeby potem było łatwiej trawić.
No i co? Aha, jeszcze jedna ciekawostka. Jak zobacz, zrobicie sobie, obojętnie tam duża szklanka, większa, może ciut mniejsza, tego soku nie wypijecie pół szklanki nawet. Żołądek się tak zmniejszył, jest taki mały, że weźmiecie sobie trzy cztery łyki, pięć i to jest maks, co wypijecie na raz. Potem może wypijecie sobie za parę minut, za paręnaście minut, ale żołądek też odpoczywał, jest malutki, no i też musi się przyzwyczaić do objętości jakichś tam mm, pożywienia, które tam w przyszłości będą na czwarty dzień. Na czwarty dzień Wam powiem też, co jeść, bo to już zaczniemy jeść wtedy rozgotowane warzywa, takie papki zblendowane. No ale to później. Na razie pierwsze trzy dni. Pierwsze trzy dni dajemy radę tylko i wyłącznie na soczku z grejpfruta. No. Kto nie znał, to może inaczej. Jeżeli ktoś mi kiedyśkolwiek powie, że sok z grejpfruta jest gorzki, no to, to znaczy, że nie głodował naprawdę dwadzieścia czy tam trzydzieści dni. Bo po takim dniu napić się coś innego oprócz wody gazowanej, niegazowanej, muszynianki i czy tam nawet jak te elektrolity sobie słodkie człowiek wrzuci, to to już tak zbrzydnie po, po jakimś czasie. Nie chce się pić tego w ogóle. No to taki sok to jest najsłodszy miód, jaki chyba można sobie wyobrazić wtedy. No i to by było na tyle. Może za tydzień, o, za tydzień zrobię, zrobię, zważę się, bo podejrzewam, podejrzewam na pewno. Węglowodany już zaczynamy przyjmować do organizmu, także glikogen wejdzie do mięśni, woda wejdzie do mięśni, do wątroby wejdzie glikogen. No i po takiej głodówce normalnie zawsze się przytyje dwa trzy kilo, no bo to wchodzi woda. No i z takich informacji na bieżąco, no to tak jak mówię, najważniejsza rzecz, świeżo wyciśnięty sok z grejpfruta przesączony przez sitko koniecznie. No i do następnego na razie.